Operacja stulejki jest przeprowadzana w znieczuleniu miejscowym, a dokładnie przewodowym prącia. Znieczulenie to polega na wprowadzeniu substancji znieczulającej w okolicę nadłonową. Niestety jest to związane z niewielkim nakłuciem, natomiast trwa to bardzo krótko i po tym całe prącie jest znieczulone i nie odczuwa się dolegliwości bólowych aż no powiedzmy do wieczora tego samego dnia. Obrzezanie możemy podzielić na cztery typy. W zależności od tego, gdzie umieszczona jest blizna pooperacyjna, mamy metody, to jest angielskiego nazewnictwa, albo low, albo high, czyli jeżeli wytniemy zarówno zewnętrzną, jak i wewnętrzną blaszkę napletka, wtedy w metodzie low mamy bliznę ukrytą w rowku zażołędnym lub w przeciwieństwie do tego, zostawiając wewnętrzną blaszkę napletka, mamy bliznę zlokalizowaną na samym prąciu, czyli jest to blizna, która jest bardziej widoczna. I drugą, drugi typ tych operacji dzielą się w zależności od tego, czy pozostawiamy więcej skóry na prąciu, czy też sprawiamy, iż jest ona po zabiegu bardziej napięta. I to są metody typu loose albo tight, tak? Czyli loose, luźniejsza skóra na prąciu, a tight bardziej napięta. I w zależności od tego, jakie są oczekiwania pacjenta lub też jakie są wskazania kliniczne, czyli jakie, jakie są, czy nie ma stanów zapalnych u takiego chorego, czy ten pacjent nie choruje na B X O, to taką metodę operacyjną wybieramy. Na przykład u chorych, u których mamy do czynienia z przedwczesnym wytryskiem, możemy zastosować metodę low and tight, w której usuniemy całą zewnętrzną i wewnętrzną blaszkę napletka i napniemy skórę na prąciu, czyli wytniemy w tym momencie jak najwięcej skóry, która ma dość dużo receptorów czuciowych, co będzie skutkowało tym, że pacjent po zabiegu będzie odczuwał mniej e, przyjemności, czyli będzie miał, będzie mógł poradzić sobie ze swoim problemem przedwczesnego wytrysku. A nieobecność w pracy po operacji stulejki zależy na pewno od wykonywanej procedury, czyli po operacji, na przykład po plastyce napletka, pacjent może szybciej wrócić do aktywności zawodowej. Po obrzezaniu zazwyczaj ten proces gojenia jest dłuższy, też to jest, jest to większy zabieg. Zazwyczaj taki okres, w którym pacjenci biorą zwolnienie z pracy, to jest około tygodnia. Natomiast ważne jest, żeby pamiętać o tym, jaki zawód wykonuje pacjent. Czyli jeżeli pracuje na przykład w pyłach czy na budowie, to, to ponieważ po samym zabiegu operacyjnym musimy zmieniać opatrunki po każdym oddaniu moczu, musi on mieć do tego dogodne i swobodne warunki, żeby, żeby dbać o prawidłową higienę i zmieniać opatrunek. Więc czasami wymagają ci pacjenci dłuższego zwolnienia z pracy. Szwy zakładane po zabiegu, po operacyjnym zabiegu stulejki są to szwy wchłanialne. Dlatego zakładamy takie szwy, ponieważ są one bardziej delikatne, miękkie, nie takie jak szwy, które są niewchłanialne, które najczęściej są podobne do żyłki, czyli sprawiałyby dolegliwości bólowe czy, czy kłułyby pacjenta. Natomiast te szwy wchłanialne zazwyczaj jednak nie wypadają do tego okresu, w którym rana jest zagojona, bo jest to okres około dwóch tygodni i zazwyczaj u takich pacjentów te szwy się jeszcze utrzymują i z tego względu najczęściej w tej czternastej dobie są, są przeze mnie usuwane. Najczęściej po operacji obrzezania gojenie zajmuje czternaście dni. Jeżeli nie ma żadnych powikłań, nic się nie dzieje po zabiegu operacyjnym, pacjent prowadzi prawidłową higienę, odkaża ranę, zmienia opatrunki tak jak jest to zalecane, to, to, to gojenie zajmuje dwa tygodnie. Po operacyjnym leczeniu stulejki zakłada się opatrunek uciskowy i następnie pacjent jest zobligowany do tego, żeby zmieniać ten opatrunek po każdym oddaniu moczu. Więc może to być troszeczkę faktycznie uciążliwe, że, że za każdym razem po oddaniu moczu trzeba zdjąć opatrunek, umyć prącie, odkazić ranę, nałożyć troszeczkę maści, tak żeby ten opatrunek się nie przyklejał i założyć z powrotem opatrunek. Natomiast jeżeli pacjent wykonuje to rzetelnie, najczęściej nie mamy żadnych problemów i też dość szybko przyzwyczaja się do tego, że, że po każdym oddaniu moczu e, musi ten opatrunek zmieniać i u takich pacjentów do powikłań dochodzi niezwykle rzadko. Szwy zakładane po operacji stulejki są to szwy wchłanialne. Najczęściej usuwam je jednak w czternastej dobie po zabiegu operacyjnym, wtedy kiedy rana już jest wygojona. Natomiast u pacjentów, którzy nie chcą mieć usuwanych szwów, można je spokojnie zostawić. One się wykruszą czy wyjdą po prostu w, w późniejszym czasie. Kontrole po operacji stulejki są bezpłatne.
Po operacji stulejki, jeżeli nie ma żadnych powikłań, rany goją się prawidłowo, to można wrócić do aktywności seksualnej po okresie miesiąca, czyli cztery tygodnie od zabiegu operacyjnego. Objawy, niepokojące objawy po zabiegu stulejki, które koniecznie muszą skłonić pacjenta do tego, żeby się ze mną skontaktował, przyszedł na konsultację, to przede wszystkim krwawienie po samym zabiegu operacyjnym, czy powstający krwiak, który objawia się no, pojawieniem obrzęku dużego i wyciekiem krwi z, z rany, również nieustępujący obrzęk, ból, w późniejszych dobach wyciek ropnej wycieliny z rany, czyli objawy zakażenia, tak, również podwyższenie temperatury ciała. Te wszystkie objawy koniecznie muszą skłonić pacjenta do tego, żeby, żeby się do mnie zgłosił. Również rozejście się rany jest takim zjawiskiem, który niestety u pacjentów po operacji stulejki nie jest rzadkością. Jest to głównie związane z tym, że u tych pacjentów no, występują wzwody poranne, na które pacjent nie ma wpływu i czasami może dojść do rozejścia się rany. I ta, taki, tacy pacjenci również muszą się do mnie zgłosić.